Witam Was, moi kochani. Słuchajcie, bardzo Was przepraszam za wygląd, za fryzurę i za brak makijażu, ale miałam dzisiaj naprawdę ciężki dzień, tak więc wybaczcie mi. Słuchajcie, filmik, który teraz nagram, będzie krótkim vlogiem. Przede wszystkim będą to podziękowania dla Agnieszki, dla Angel 80, ty. Dalej nie pamiętam niku, Boże. Kiedyś się go na pewno nauczę, obiecuję. Kochana, dziękuję, że jesteś. Bardzo się cieszę, że Cię poznałam. Mało jest takich osób, takich jak Ty. Tak więc to jest dla mnie najważniejsze, że poznałam Cię i dziękuję, że jesteś. Dziękuję za wszystkie miłe słowa. Dziękuję za zwiększenie mi ilości widzów, bo to też sprawiłaś. Słuchajcie, ja lubię sprawiać ludziom radość i naprawdę jest mi przykro, kiedy ktoś jest zawiedziony, że coś źle powiedziałam, czy coś źle zrobiłam. Chcę to robić jak najlepiej, bo to wszystko robię dla Was tak naprawdę. I chciałabym, żebyście byli zadowoleni z tego. Ty to doceniłaś i na całym forum o tym powiedziałaś. Dziękuję Ci bardzo. To, co wysłałam, to były zaledwie taka mała cząsteczka, ale cieszę się, że sprawiłam, że Twoje usta nabrały fajnego kształtu i że się uśmiechnęłaś. Słuchajcie, drugą taką informacją, którą chciałabym się podzielić, to jest to, że miałam ciężki dzień od rana, jak mówiłam na początku, ale zdałam prawo jazdy <laughs> dzisiaj. Tak więc dopiero teraz zaczyna się prawdziwa szkoła jazdy. No cóż, mam nadzieję, że będę doszkalać się na jeszcze lepszy poziom niż ten, który posiadam teraz. Zdałam egzamin. Za 2 tygodnie prawdopodobnie odbiorę prawo jazdy. No i cóż, jestem po prostu w niebo wzięta. Słuchajcie, dziękuję Wam za wszystko. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że mam nadzieję... I powracam, coś mnie rozłączyło. Mam nadzieję, że nie marnujecie czasu, będąc na moim kanale. Mam nadzieję, że świetnie się bawicie, że sprawiam chociaż troszkę uśmiechu na waszych ustach, na waszej twarzy. Tak więc dziękuję, że jesteście. Dziękuję za każdą subskrypcję, dziękuję za każde miłe słowo. I cóż, trzymajcie się do następnych filmików. Na razie, pa pa!
Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright because I like the way.